Jak na niego pan woła?
Celestyn.
Celestyn ile ma lat?
21 albo 2 w tym roku.
I jest kochany.
Jest kochany.
Ale to pan jest razem z nim, czy tak można powiedzieć trochę z przydziału?
Ja jestem na nim z przydziału, ale znam go już od wielu lat i naprawdę bardzo go lubię.
Celestyn. A tu obok Celestyna?
Ajat.
Nie słyszałem.
Ajat.
Ajas. A Ajas jaki jest? Taki raptowny, czy taki spokojny?
Różnie bywa.
Ale pani się nim opiekuje, czy też tak z przydziału?
Też z przydziału.
I udało się zaprzyjaźnić?
Myślę, że tak.
Ach, Ajas, piękny.
Że
A tutaj obok pana...
jest tak, że od strony ulicy ono jest na takim wzgórzu,
Ależ.
a z drugiej strony tego muzeum jest taki duży
A jak pan na niego woła? Farys.
duży amfiteatr zrobiony, czyli takie powiedzmy schody, tak?
Farys się lubi kłaniać.
Po całej długości, nie wiem, tam 300 metrów długie i parę pięter wysokie, tak?
Farys. Ach.
Czyli taki jednostronny amfiteatr. I teraz tak, wyobraź sobie, że te schody, ten amfiteatr,
Ach.
czyli stoimy na górze, tak? Tego amfiteatru, no, to te schody schodzą w dół, tak? I po lewej stronie, gdzieś tak może 100 metrów przed nami jest czyste pole i płynie tam sobie taka rzeka. Z lewej strony są łąki, które się kończą lasem, a z prawej strony wchodzi się do kaplicy Ossowskiej, też do lasu. I wyobrażając sobie taką scenę, że przeciąga kawaleria, jest nas tam 300 i wychodzi tam z tego lasu i przeciąga przy tym otwarciu tego muzeum i znika w tym lesie koło kaplicy Ossowskiej.
A obok Farysa kto jest?
Kapitan.
Kapitan. Nie tylko jako imię, tylko też kieruje tutaj.
Kieruje rotmistrz, jak już mnie,
Rotmistrz kieruje, a kapitan?
a kapitan wykonuje.
Dobrze wykonuje? Jest pan zadowolony?
Słucham?
Jest pan zadowolony? Dobrze wykonuje?
Szanowny panie, to jest koń przeze mnie wychowany.
No to pięknie.
No to jak może być inaczej?
To ile to już lat jesteście razem?
Z tym koniem 10, a z moim weteranem 24.
24 lata.
Już jest na emeryturze. Chłopak sobie stoi, zieloną trawkę wcina. Już wysłużył się w kawalerii.
Służba tak.
W zdrowiu i w starości swojej Ma już wolne.
A gdzie te koniki są na co dzień?
Stajnia rotmistrza to jest jedna siedziba koni, Kąty Wielki 71 i kolega prowadzi swój ośrodek jeździecki, czyli Garbatka Letnisko, również rotmistrz Kawalerii Ochotniczej, Paweł Kibil.
Proszę bardzo, jaka wspaniała oprawa. Będzie uroczystość dzisiaj. Wielka.
No tak, bo to jest, bo to przypada w sobotę.
Proszę Państwa, w tej chwili naszym najważniejszym i jedynym zadaniem jest polonez. Sprawne ustawienie i piękne zatańczenie. 1000 par, a jeśli nie 1000, to jak najwięcej. Ale może 1000. Na tysiąclecie. Dziś obchodzimy tysiąclecie Królestwa Polskiego.
Już, minuta.